No witam, witam, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Pet Warriors, zagram pierwszy raz tą grę. No i może jeśli chcecie jakąś serię, jakieś daily, no to zostawcie tutaj subika i lajka w górę. No i co? Zaczynamy już, tak? Dobra, więc pierwsze co mamy, słuchajcie, Starter Challenge, Break Breakables. Możemy się chyba tepnąć do tego. O kurde, co jest? Normalnie się tepnęliśmy i co? Oho, aha, i tak atakujemy normalnie mieczem. Człowieku, o nie, patykiem jednak. No dobra, dobra. Win battle, słuchajcie, muszę coś wygrać, dobra, to się tepniemy do battle i fight, auto, dobra, fight. Słuchajcie, sobie sami tutaj zagramy w to. I dobra, okej, co jest? Ready, set, battle? O kurde, ej, nie wiem, czego kurde pokonam. Dawaj. Dobra, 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 dobra. A i on mi nic prawie nie zadał. O kurde, ale go wywaliło. No i mamy battle one, słuchajcie, dobra. Jak teraz z tego wyjść? Aha, dobra, samo mi wyszło. I teraz tak, open X, okej, możemy coś otworzyć. O kurde. To otwieramy sobie dwa, no co ja tam będę, słuchajcie. Dostaliśmy Squirrel i Bunny. Okej. Gdzie to się w to wchodzi? A, tutaj. No i dobra, możemy sobie założyć ci Squirrel i Bunny, tylko dawają i jeden, i dawają 1.10, obydwa. No ale dobra, kurde. O, dostaliśmy. Aha, dobra, to na każde jest 25%. Dobra, znowu mi każą, człowieku, nawalać te breakables. Nawalam 5 value, o kurde, aha. Ej, dobra, sporo dostałem tego. Dobra, tu mam jakieś upgrade'y, aha, zablokowane jest, dobra, dobra. Win battle, dobra, znowu mamy wygrać, dobra, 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 idziemy. Dobra, kurde, ready, set, go, battle, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, chodź tu, chodź tu, bambiczku. O kurde, o kurde, ale poleciał. O, kolejny? <laughs> Oj, ten też poleciał. Tu mam jakiś group chest, może sobie wbiję na tą grupę. O, no niestety nie działa, więc idę sobie, słuchajcie, wbić. Dobra, uwaga, wszedłem i czy mogę? O, dobra, mamy claimy, dostaliśmy 3750 gemów. Okej, nie wiem nawet, co można za te gemy kupić. A dobra, tu możemy w ogóle jakąś skrzynkę za dwa winy, te o tym mi nie powiedzieli. Aha, dobra, teraz mam, dobra. Uwaga, dawaj, dawaj, najlepsze, dawaj najlepsze. No i basic, oj kurde, dobra. Dobra, ale sobie zaekwipujemy oczywiście, założymy sobie to. Okej, a to jest lepsze, czekajcie, 3 damage, a to robi 1. Aha. A untradable, czyli się można tradeować normalnie? Co jest? Store? O kurde. Tu mamy coś, słuchajcie, chyba za darmo, więc sobie to odbiorę, jakiegoś Mega Galaxy Box Mega Exclusive. Odebrałem, ale nie rozumiem, czemu ja go miałem, słuchajcie, za darmo, ale dobra, dobra, mi to pasuje, tak, mi to, słuchajcie, pasuje. Always much more powerful than your best pet, 105%, czemu ja to za darmo dostałem? Czekajcie, dobra. Oho, co jest? No to fajny pet. Tu mam jakiś pack za 50 robuxów, niestety mnie na niego nie stać, bo ja mam. No, nieważne. W ogóle ten pet jest lepszy od tego mojego mega? Nie, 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 tak nie może być. Aha, no a dobra, faktycznie, bo ma 150% to co mojego najlepszego, dobra.
No ale dobra, znowu rozwalamy te breakable, zaraz się znowu idziemy bić, bo ale kurde, jestem ciekawy, co można te gemy kupić. Dobra, człowieku, lecę od razu się znowu bić, jak mogę. Dawaj, dobra, dawaj, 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 dawaj. Pa, dawaj, bambiczku do mnie. Pa, spu, o, kole poleciał. O, to jest boss, pa, na hita go mam. O kurde. O, no dobra, S? Ja nie sądziłem, że się tak bić potrafię, kurde, no dobra, mamy dwa jajka otworzyć sobie, no dobra, dobra. Otwieram dwa jajka, uwaga, coś dawaj, coś dobrego. No ale, ty, a, bez po co to mam otwierać, jak tu nie będzie nigdy nic dobrego, bo tu każdy pety ma pewnie tyle samo, nie? No, no ja dobra, nie. Dobra, możemy sobie kupić następną arenę za A0 pucharków, bardzo drogo ogólnie. Ale dobra, mamy, słuchajcie, upgrade'y. W końcu mi się odblokowało to tutaj i klikam, co jest? O, ale jakie drzewko. Ja nie mogę, jakieś drzewo genealogiczne. Dobra, kupujemy za darmo, to dziwa cena, kupujemy. Tu możemy coś kupić, free gifts, o, pet equip, ej, zarąbiste, dobra, dobra. To się możemy kupić? Nie, niestety nie, więc sobie stąd wychodzimy oczywiście. I idziemy, słuchajcie, się tutaj nawalać. O, tu możemy teraz samo nawalać mi. O, dobra, fajne, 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 fajne. Tu mamy za 8 winów, a tu mamy za 6. No dobra, a gdzie się tu mogę nawalać z kimś? Dawaj, dawaj, gdzie? A tu, czekajcie. A tu, dobra, tu są, tu są, tu są. Mamy boss 2 i boss 1. No oczywiście, że idziemy na boss 2. Dobra, idziemy, chociaż tu potrzeba aż 15 stręża. Dobra, trudno, trudno, trudno. Jak sobie nie poradzę, to trudno, tak. Ja mam człowieku takiego dużego peta, więc ja sobie z nim na pewno poradzę. Pa, p, pu, pu, pu. Ej, to zrobiłem go bez kitu. Pa. Pa, pa. O kurde, bo to jakiś jesteś drugi teraz, co się dzieje? Pa, pa, pa. Pa, S? O nie, oni wstał jeszcze. Ej, bo ma dużo, on ma dużo, ej, on ma dużo, pomocy, pomocy, pomocy. Ej, a ja mam mało już. I tu będzie jeszcze jeden boss. O, dobra. Chodź tu. Pa, zabiję go. Oj, dobra, oj. Ale przez to teraz możemy sobie kupić. No oczywiście, że mnie tak, oczywiście, że mi dawać jest za 25%. Dawaj, dawaj, dawaj. No i najgorszy chyba. Dobra, niby najgorszy, ale mój najlepszy, bo to on daje 5, a ten dawał mi 3, więc... Dobra, idziemy sobie, słuchajcie, dalej nawalać i ile ja potrzebuję stręcza na tamtego? Nawet nie wiem, nawet nie wiem. Kupiłem sobie jakieś free gifty, o kurde, faktycznie mamy free gifty, co jest? O, o. Last gift has chance of mega ultra pet, ty. Dawaj. O, co dostałem? Halo, co dostałem? New item, gift bag, co to jest? Aha, z ostatniego można dostać oczywiście mega peta, czyli takiego jak ja. Fajny, mi się bardzo podoba ten pecik. Za darmo. O, dobra, gift baga. Gives you a random selection of items, okej. I potionki dostałem jakieś, strength 2, o, i enchantment. Okej, sharpness, o kurde, dobra. No i sobie potionki jeszcze użyję. Dobra, człowieku, pa teraz co się dzieje, nie? Pa teraz co ja robię, nie? Pa jak się teraz z nim nawalam. No, no, dawaj, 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 chodź tu, chodź tu. Pa, cyk, na hita. Który? Kolejny dawaj. A, on jeszcze go, tego jeszcze nie zabiłem. O, teraz już tak. Pa, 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 pa co się z nim dzieje? Pa, pa, widzisz? Widzisz to? Pa, teraz tego.
O kurde, nie, kolejny, a on jest taki lepszy już. Pa, pum, pa, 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 co ja mu robię, nie? I proszę, nie, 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 jak ja umrę. Człowieku. Nie, proszę, nie goń, no dobra. Pa, jest, S? Przez to, że wygrałem, możemy sobie teraz kupić, kurde, dwa jajka. No i oczywiście nie uwierzycie, że zrobimy. S? Dobra. Dawaj coś dobrego, coś dobrego. I unicorn i chocolate bunny. No dobra, ile to teraz pety dawają? O kurde, no dobra. O, dobra, 1,35 daje, dobra, lepszy. A ten mój dalej daje 1,50, no to jak to liczy? Dobra, idziemy tego nawalać, bo z tego więcej dostałem chyba winów, chociaż nie, dobra, ale teraz jestem lepszy, więc idziemy sobie z nimi nawalać. Dawaj, chodź tu. Teraz wygram, tak mi się zdaje. Oj, kurde, i teraz jest ten, z którym ja umarłem. Dawaj, dawaj go, dawaj go. Pa, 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 pa. Jest, S, zabiję go. S, o, battle on. Dobra, patrz to, znowu kupuję to jajko. Pierdziele, to dawaj, dawaj coś dobrego, błagam. Jest, ej, dobra, mamy coś lepszego. Jest, mamy to za 25, dobra, S, S. Dobra, zakładamy go sobie, słuchajcie, oczywiście. O, mamy już założony plus 7, o kurde. No ale dobra, stać mnie jeszcze na jajuszko, dawaj, tego 10% dawaj. Level up dostałem jakiegoś. Pa, pa, pa. Kurde, unicorn, ajajaj. O dobra, możemy sobie coś tutaj ulepszyć, więc słuchajcie, chyba damy sobie auto hatching, pet upgrade, co to jest? I damy jeszcze, przecież, oj, bo czekajcie. Dobra, damy chyba te pet upgrades i teraz możemy w to kliknąć, tak? O kurde. I tu mamy plus one pet equip znowu, lucky pets, better golden, o kurde. No mocno powiem wam, mocno, ale dobra, tu mamy w ogóle questy. Break Breakables, Swing Sword i Break Gems, mocne, mocne. O kurde, słuchajcie, zaraz mamy kolejny level, trzeci, więc musimy zniszczyć sobie dwa gemy, chyba najprostsze zadanie tutaj. I będziemy mieli, słuchajcie, level trzeci, mam nadzieję. Aha, dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że teraz będziemy mieli, no i mamy, no i mamy. Daliśmy 205 tych tokeników, więc idziemy sobie tutaj, idziemy sobie kupić, słuchajcie, plus jeden pet equip. I mamy jeszcze zaraz kolejne plus jeden pet equip. O mój Boże, ile tego jest. Dobra, do następnej krainy jest potrzebna 36, więc idziemy się, słuchajcie, nawalać. Ja bym już to spróbował zrobić tej następnej krainy. Pierwsza wygrana, druga wygrana, no i trzecia wygrana, słuchajcie, to co się równa to, że możemy sobie w końcu odblokować kolejną krainę, nawet mamy już tutaj przycisk, więc dobra, od razu, od razu lecimy. Jesteśmy w jakiejś cyrkowej. Tu możemy sobie coś kupić, dobra, kupujemy, kupujemy od razu, kupujemy od razu, swap, swap, co to jest? Dobra, bierzemy sobie, słuchajcie, taki mieczyk i tutaj ten chyba, nie? No po prostu dwa najlepsze, których ja oczywiście nie używam. Dobra, <laughs> a co jest? Normalnie patrzcie, jaką ma maczugę normalnie, nie? Ja nie mogę, jaki on ma miecz teraz. I paj, teraz będzie ze mną, teraz będą bez kitu ze mną atakować, co jest? Będą mi teraz pomagać. Moje gienki. To kosztuje 12, a to 16. No dobra, dobra, no to słuchajcie, no idzie oczywiście, wiadomo, na co idziemy.
I w ogóle albo mi się zdaje, albo na każdej krainie są bossy z każdej jakby krainy. Ten był z pierwszej krainy, ten był z drugiej krainy, a ten jest teraz z trzeciej krainy. No dobra, no nie muszę was chyba oszukiwać, na jakiego idę bossa. Dobra, bo kurde. Ej, dobra, na luzie, na luzie, no na luziczku, tak, na luzia. O kurde, stage 2 na 3, tu będzie jeszcze jakiś stage kolejny. No dobra, no na luziku, na luziku. Oj, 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 no dobra, no tego, słuchajcie, tego, to na luzie, oj kurde. O kurde, teraz są dwa takie. Dobra, pato, pato, pato. Ej, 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 pa. S? Zabiłem ich. O kurde, no z tym to już chyba nie mam szans, słuchajcie, z tym to już chyba nie mam szans. Pa, na hita mam je. Pa, nie mam je na hita, pa, ja go mam na hita. Nie, oj, ma jednak. Ale dobra, dostaliśmy już 54 ten, 54 winu, więc możemy sobie kupić lepszy miecz i lepsze pety. No dobra, lecimy, lecimy, słuchajcie. Dostaliśmy Golden Blade, który to jest miała? No oczywiście, że najgorszy. No dobra, tu jeszcze sobie możemy dwa pety otworzyć. Uwaga, uwaga, no i mamy, o dobra, dwa, na pewno któryś jest lepszy, uwaga. 15%, o, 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 no i dobra, takie pety ja mogę dostawać. Ile on daje? 2,50, o kurde. 2,50 on już daje, dobra, dobra. A ten ile daje? Aha, dalej 1,50. No dobra, dobra. Miałem robić questy, ale słuchajcie, słuchajcie. Robimy, tak, robimy te questy, oczywiście robimy te questy. Bo no, zaraz mamy level czwarty już, więc będzie chyba fajnie. O dobra, tu mamy jakoś, a dobra, tylko raz dwa walił. Dobra, widzę, że mamy questa, słuchajcie, Open Sword Chat, no to wiadomo, co idziemy robić. Dobra, nie, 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 idziemy sobie na tego bossa z drugiej krainy, bo z tamtym nie wiem, czy ja bym sobie poradził, no raczej nie, ale dobra, z tymi sobie na pewno poradzę. Ej, dobra, słuchajcie, mam drugi etap, mam trzeci etap na bossie z poprzedniego świata, a nie miałem, nie miałem. Jak miałem tamten świat, to nie miałem. O, czemu on? Aha, aha. A czemu ja się z nim biję, jak ja wziąłem tego bossa z poprzedniego? No nie, no nie mam szans, nie mam szans. Ale dobra, mamy 60 winów, więc to oznacza, że możemy sobie iść i otworzyć. Co ja miałem otworzyć? No to, dobra, dawaj tego 15%, nie, bo ja inaczej nie gram w tę grę. A. Może pety oddadzą, ale nie wiem, czy ten 10% mi wypadnie, tak szczerze. Nie. Clown, Catibal, no. Ej, wypadł mi, ale 15% mi wypadł. Dobra, dobra, dobra. Te 15% jest mega git. O dobra, wbiliśmy level czwarty, czyli to oznacza, że możemy sobie kupić kolejnego pet equip. I tu mamy pet equips. Allows you to buy more pet equip. O, oho. A dobra, teraz możemy sobie, słuchajcie, 5 petów założyć. Dobra, no ja zaraz taką sigmę sobie w tą grę. No dobra, przyznam się, no ta gra mnie tak wciągnęła, ale w końcu trzeba skończyć ten odcinek, więc jeszcze na koniec zostawcie tutaj suba i lajka w górę. No i co? No i nie wiem, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Może jutro, tak, może jutro.